Do samego programowania wystarczy nam laptop i jakiś edytor. Jeżeli jednak chcemy automatyzować sieci, to na pewno będzie nam potrzebne środowisko testowe. Najlepiej jest uczyć się i testować na urządzeniach fizycznych. Rzadko jednak mamy do nich dostęp. I wtedy z pomocą przychodzą nam środowiska wirtualne. Dziś zajmiemy się jednym z nich. Zapraszam. Zanim przejdziemy do CML-a, bo o nim dzisiaj będziemy mówili, zachęcam Cię również do obejrzenia osobnego odcinka, w którym omawiam ideę emulatorów, a nim właśnie jest CML. Jest tam dużo ciekawej teorii, która dodatkowo przybliży Ci działanie właśnie CML-a. Link znajdziesz pod filmem. Ja przeskakuję do komputera i zaczynamy. Czym zatem jest CML Personal? Jest to tak naprawdę VIRL 2.0. Wcześniej były dwa niezależne produkty, bardzo podobne, ale Cisco je ujednoliciło i stworzyło jeden produkt. W celu dokładnego zapoznania się z tym produktem zachęcam Cię do odwiedzenia strony developer.cisco.com. Dokładny adres standardowo pod filmem. Jak widzisz, CML występuje w dwóch wersjach: Enterprise i Personal. Czym one się różnią? Jest to tak naprawdę ten sam produkt, powiedzmy z trzema różnicami. Po pierwsze, Personal pozwala uruchomić do 20 urządzeń, a Enterprise do 300. W Personal nie da się tej ilości rozszerzyć żadną dodatkową licencją. Jest to wartość stała. Jak chcemy mieć więcej urządzeń, no to niestety musimy kupić sobie wersję Enterprise. Po drugie, wersja Enterprise wykorzystuje klastrowanie OpenStack, więc możemy ją rozproszyć na kilka serwerów fizycznych. Po trzecie, dla wersji Enterprise mamy oficjalne wsparcie TACA. Natomiast dla Personal jest tylko darmowe community, w którym można uzyskać wsparcie nie tylko innych użytkowników, ale też pracowników Cisco. Zresztą CML w przeciwieństwie do VIRLa czy innych emulatorów jest niesamowicie prosty zarówno w instalacji, jak i użytkowaniu, więc do tego community praktycznie rzadko się sięga. Pewnie jak trafimy na jakiegoś buga czy coś, no to się przydaje. CML jako produkt komercyjny również dla wersji Personal jest płatny w formie rocznej subskrypcji, która kosztuje dużo, niedużo, zależy jak na to spojrzeć, $199. Jest to tak zwany Smart Licensing, czyli taka subskrypcyjna forma licencjonowania firmy Cisco. Jakie są podstawowe cechy CML? Po pierwsze, mamy interfejs HTML-owy. W poprzedniej wersji, czyli w VIRL-u, była dedykowana aplikacja, taka desktopowa, którą trzeba było sobie zainstalować.
Kolejna rzecz to w ramach subskrypcji mamy dostęp nie tylko do emulatora jako takiego, ale dosyć dużej liczby, nawet nie tyle modeli, co typów oprogramowania. Mamy iOS L3, czyli klasyczny router, mamy iOS L2, mamy NXOS-a, czyli urządzenia data centrowe, mamy IOS XR, urządzenia operatorskie, mamy ASE, czyli urządzenia bezpieczeństwa, ale też mamy dostęp do dodatkowych narzędzi, takich jak generator pakietów T-Rex, taki emulator WAN, który jest w stanie nam wprowadzić różnego rodzaju opóźnienia czy utraty pakietów, symulować je. Kolejna rzecz to stacja Linuxowa, taka z desktopem, serwer Linuxowy taki klasyczny i serwer Linuxowy z obsługą kontenerów. I teraz, jeżeli chodzi o te urządzenia, to czy tam obrazy, to widziałem na wielu forach takie pytania, czy można je wykorzystywać do innych emulatorów. I generalnie nie. Natomiast jest taki zapis w dokumentacji, który mówi, że wykorzystanie obrazów, które są w pliku ISO dostępnym do ściągnięcia wraz z całym emulatorem, dostępne jest tylko w ramach CML-a. Natomiast wykorzystanie ich poza CML-em, jak to Cisco ujęło, without a proper license is prohibited, czyli jakby niedozwolone. I teraz, co to znaczy bez tej licencji? Nie znalazłem takiej jednoznacznej interpretacji, ale moje rozumienie jest takie, że jeżeli kupimy sobie oficjalnie CML-a, to możemy te obrazy wykorzystać w innym emulatorze. Pytanie, czy jest sens, no bo już i tak kupiliśmy emulator, który jest bardzo dobry moim zdaniem i spokojnie dorównuje funkcjonalnościom tych, które są darmowe i dostępne jakby do ściągnięcia sobie w internecie. Jeżeli sobie natomiast ściągniemy bez kupowania taki obraz, no bo te obrazy gdzieś tam w internetach są dostępne, to jesteśmy trochę w szarej strefie, tak? Ale to jest jakby moje rozumienie tych zapisów. Co jeszcze, jeżeli chodzi o funkcjonalności? Mamy możliwość podłączenia się do sieci zewnętrznej, czyli mamy taki konektor, dzięki któremu urządzenie może zintegrować się z jakby siecią zewnętrzną, po to chociażby, żebyśmy mogli robić SSH na to urządzenie z zewnątrz, czy integrować się z fizycznymi urządzeniami sieciowymi. Kolejna rzecz to jest przechwytywanie pakietów, które moim zdaniem jest słabe. Podobno w wersji 2.1, która lada moment wyjdzie, ma być już dużo fajniejsze. Będzie możliwość ściągnięcia plików pcap, tych, które właśnie przechwytują te pakiety, w których są zapisywane. W tej chwili trzeba trochę kombinować, bo ten plik gdzieś tam jest generowany, on jest tylko jakby tymczasowy, trzeba go zdążyć gdzieś tam sobie skopiować, ściągnąć, potem skopiować. Dużo rzeźby, ale można.
Kolejna rzecz to jest oczywiście dostępne API, tak, po to, żebyśmy mogli sobie automatyzować budowanie środowiska, nie tylko jakby samych urządzeń. Później tą automatyzację będziemy sobie omawiali w kolejnych odcinkach. Zresztą po to budujemy sobie to środowisko wirtualne, ale jakby CML sam z siebie ma API, po to, żebyśmy nie tylko mogli zbudować topologię, ale też wstępnie ją skonfigurować. I tu taka ciekawostka, bo virl miał coś takiego, co się nazywało AutoNetKit. I w wersji 2.0, czyli w CML-u, tego komponentu już nie ma, który był bardzo przydatny, no i jakby nie spotkało się to z zadowoleniem użytkowników. Ale od czego mamy inżynierów devnetowych? I co ciekawe, nasz rodak, kolega Piotr Wojciechowski, napisał taki komponent. I nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie fakt, że kod jego został zaakceptowany oficjalnie przez Cisco DevNet i jest dostępny do ściągnięcia na stronie właśnie Cisco Modeling Lab. Także gratulacje. Link znajdziecie pod filmem w opisie. Natomiast czego nie może CML? Po pierwsze, nie jest w stanie, zresztą jak każdy emulator, emulować fizycznych procesorów, tak? Czyli ASIC-ów, FPGA i tak dalej. Więc ten kod, który jest dostarczany, jest on jakby pełnoprawnym kodem, jakby z pełną funkcjonalnością tego, co mamy na urządzeniach fizycznych, natomiast to, co wymaga obsługi fizycznej właśnie za pomocą tych procesorów, nie jest po prostu zaimplementowane. Często jest tak, że polecenia są, ale nic nie robią, a czasem jest tak, że nawet poleceń nie ma. Ponieważ jakby przesyłanie pakietów pomiędzy tymi wirtualnymi urządzeniami odbywa się software'owo w ramach tego, powiedzmy, wirtualizatora, to raczej nie wykorzystywałbym takich emulatorów, czy generalnie CML-a do testowania różnego rodzaju przepustowości. Tak, nie będzie to miarodajne. I trzecia rzecz to jest, nie wykorzystywałbym, czy przynajmniej nie ufał za bardzo testom zbieżności różnych rodzajów protokołów routingu. Z racji tego, że w środowisku takim produkcyjnym mamy do czynienia z zupełnie innymi tablicami routingu, one są dosyć spore często. I druga rzecz, do zbieżności wykorzystujemy zaawansowane mechanizmy, takie chociażby jak BFD, które w wirtualnym świecie nie zawsze działają prawidłowo. Także to są trzy rzeczy, których CML nie może. Przejdźmy zatem do instalacji.
Co nam będzie potrzebne? Na pewno dość mocna stacja robocza. Jak spojrzymy na wymagania w dokumentacji, to widać, że sam CML wymaga 8 GB RAM oraz 4 rdzenie CPU. Minimalny dysk uruchamiany przy instalacji to 16 GB, ale dla większej ilości środowisk zalecam zdecydowanie utworzyć większy dysk, nawet do 100 GB. CML jest maszyną wirtualną samą z siebie i jest dostępna tylko w formacie OVF, więc wspierane są tylko wirtualizatory VMware. Jak widać, są to aplikacje desktopowe, takie jak VMware Workstation, Fusion Pro Player, ale też klasyczny serwer ESX. Dlaczego potrzebujemy dodatkową aplikację do uruchomienia CML-a? CML to tak naprawdę Linux, w którym uruchomione są wirtualizatory KVM i QEMU. Obrazy urządzeń to nic innego jak maszyny wirtualne. I żeby teraz uruchomić taki dodatkowy system operacyjny na naszym laptopie, no to musimy mieć aplikację, która pozwala na wirtualizację. Jak widzisz, mamy tu tak naprawdę dwie wirtualizacje, ale o tym za chwilę. Ja do instalacji wykorzystam VMware Player, który jest darmową aplikacją do domowego użytku. Ściągamy go ze strony VMware, wchodzimy w Downloads, Free Product Downloads, Workstation Player i klikamy Try Workstation Player for Windows. Jak widzisz, nie jest wymagane nawet do tego logowanie się. Zapisujemy sobie plik na lokalnym dysku i uruchamiamy instalację. Instalacja jest bardzo intuicyjna i szybka. Następnie ściągamy pliki instalacyjne CML. Oczywiście zakładając, że już zakupiliśmy licencję. Logujemy się do strony Cisco Learning Network Store, przechodzimy do zakładki My Account i klikamy w Download. Zostaniemy przeniesieni na stronę Software Download, skąd możemy pobrać już odpowiednie pliki. Mamy tu dostępne dwa pliki i musimy ściągnąć oba. Jeden to sam CML, natomiast drugi, zdecydowanie większy, to ISO z obrazami urządzeń. Uruchamiamy teraz VMware Player, klikamy w Player, File, Open i wybieramy ściągnięty wcześniej plik OVF. Jak już proces importu się zakończy, to nie uruchamiamy jeszcze maszyny wirtualnej. Trzeba ją jeszcze odpowiednio skonfigurować. Pierwsza rzecz to ustawiamy ilość RAM. Zalecane jest 8 gigabajtów, natomiast przy 4 też CML się uruchomi. Jeżeli chodzi o CPU, to musi tu być minimum 4 rdzenie. Jak wybierzemy mniej pamięci niż zalecana, to najwyżej nie uruchomimy bardziej skomplikowanej topologii, ale z mniejszą ilością CPU CML po prostu nie wystartuje. Także 4 procesory czy 4 rdzenie jest to absolutne minimum. Skoro jesteśmy już przy procesorze, to trzeba tu wspomnieć jeszcze o jednym dość ważnym wymaganiu. Jest to sprzętowa wirtualizacja znana jako VTX lub AMD V, w zależności od producenta. Jeżeli nasz procesor posiada tą funkcję, a prawdopodobnie posiada, to jest ona najczęściej już aktywna. Jeżeli nie, to musimy ją włączyć w BIOSie. Kolejna rzecz to dysk. Domyślnie jest on ustawiony na 16 GB, żeby było łatwiej ściągnąć plik OVA, ale zaleca się go zwiększyć. W zależności od tego, jak duże będą nasze topologie, ile będziemy ich mieli uruchomionych, no to taką przestrzeń musimy przewidzieć. Można rozszerzyć teraz od razu lub można zrobić to później. Ja ustawię sobie na bogato na 100 GB. Po uruchomieniu CML-a musi on mieć dostęp do plików z obrazami urządzeń. Są one zawarte w tym drugim pliku, który ściągnęliśmy, ISO. Musi on zatem być permanentnie zamapowany do maszyny wirtualnej. I w tym miejscu montujemy go właśnie jako CD. Wybieramy sobie ten obraz i oczywiście nie zapominamy zaznaczyć opcji Connected at Power On. Interfejs sieciowy warto zostawić jako bridge, bo wtedy będziemy mieli możliwość korzystania bezpośrednio z sieci zewnętrznej. W przypadku na przykład NATA nasza topologia będzie ukryta i będzie nam ciężko dostawać się do urządzeń z zewnątrz. Warto tu też zwrócić uwagę na jedną rzecz. Zarządzający adres IP, który będzie przypisany do CML-a, musi być powiązany z odpowiednim interfejsem fizycznym. Jeżeli jest wybrany niewłaściwy, to nie dostaniemy adresu IP z serwera DHCP. Gdybyśmy chcieli ten interfejs zmienić, to wymaga to wyłączenia maszyny wirtualnej, więc warto to sprawdzić przed uruchomieniem CML. Zamykamy ustawienia i dopiero teraz możemy uruchomić maszynę wirtualną. Jak widać, uruchamia się Linux CentOS. Player z nieznanego powodu prosi o instalację VM Tools, takich dodatkowych narzędzi do komunikacji wewnętrznej z VM-ką, w celu jej lepszego zarządzania. Ale z tego co wiem, te toolsy, zresztą sprawdzałem, są już zainstalowane, więc anulujemy. Czekamy, aż system się podniesie. Klikamy Continue i akceptujemy licencję. Mamy krótką informację na temat nawigacji i przechodzimy dalej. Tu wybieramy oczywiście wersję Personal. W trakcie instalacji tworzone są dwa konta. Sysadmin zapewnia dostęp do samego Linuxa za pomocą SSH lub przeglądarki na porcie 9090. Oczywiście moje hasło powinno być bardziej skomplikowane, ale na razie zostawimy takie, jakie jest. Potwierdzamy. Drugie konto to admin i to jest nasz użytkownik do portalu z symulacjami. Taka sama sytuacja z hasłem. Adres IP dla menadżera CML możemy przypisać jako stały, jeżeli instalujemy na jakimś stacjonarnym komputerze, natomiast jeżeli jest to laptop i często zmieniamy lokalizację, no to wybieramy DHCP. Czekamy na zakończenie instalacji.
I teraz zwróć uwagę na jedną rzecz. Mamy tu adres IP, jaki został przydzielony tej VM-ce. Wiem, że nie jest to właściwy adres, więc muszę zweryfikować ustawienia karty. W tym celu konieczne jest wyłączenie VM-ki. Logujemy się kontem sysadmin i wydajemy polecenie shutdown. Ponieważ CML ma zainstalowane VM Toolsy, to możemy również skorzystać z opcji Shutdown Guest. Wchodzimy w ustawienia maszyny wirtualnej, opcja Network i widać, że mam zaznaczoną niewłaściwą kartę. Zaznaczam odpowiednią, klikamy OK i uruchamiamy ponownie CML. I już widzimy, że adres jest poprawny. Do poprawnej pracy musimy jeszcze zarejestrować licencję, wykorzystując token. Jest on dostępny na naszym koncie w Network Store. Kopiujemy go stamtąd i logujemy się do naszego menedżera na przydzielony wcześniej adres IP. Klikamy teraz w Tools i wybieramy Licensing. Jak widać, produkt nie jest zarejestrowany. Klikamy Register, wklejamy nasz klucz i chwilę czekamy na autoryzację. Do poprawnej rejestracji musimy mieć oczywiście dostęp do internetu z naszego menadżera. OK, produkt został zarejestrowany i jest gotowy do użycia. Stwórzmy sobie zatem prostą topologię. W tym celu klikamy na Add Lab i wybieramy sobie jakąś nazwę. Nazwijmy go Test Lab i klikamy na pustym polu. Nasz workbench, bo tak nazywa się ten widok, składa się z trzech sekcji. Na środku mamy nasz panel do rysowania topologii, po prawej mamy dostępne urządzenia, a na dole mamy dostępne zakładki operacyjne. Przenieśmy sobie za pomocą drag and drop na przykład router IOSV 1 i drugi. Teraz, żeby je połączyć ze sobą, najeżdżamy na urządzeniu i wybieramy Connect i wybieramy interfejs. Mamy połączone urządzenia. Jak je uruchomić? Możemy najechać pojedynczo na każdym urządzeniu i wybrać Run. Możemy też przejść do zakładki Simulate i wybrać Start Lab. Druga opcja uruchomi wszystkie urządzenia naraz. Możemy sobie oczywiście powiększyć topologię rollerem myszy oraz przesuwać lewym przyciskiem myszy. W trakcie uruchamiania będzie widoczny taki wskaźnik, że urządzenie się aktywuje. Jak będzie już dostępne, to wyświetli się zielony znaczek OK. Jak konfigurujemy urządzenia? No przede wszystkim z konsoli, tak jak urządzenia fizyczne. Najeżdżamy na nie i wybieramy konsolę. Domyślnie konsola dostępna jest przez przeglądarkę, ale za chwilę pokażę, jak łączyć się z terminala, na przykład PuTTY. Aktywujemy też konsolę dla drugiego routera i jak już mamy aktywne konsole, to pomiędzy nimi możemy przechodzić po prostu klikając na urządzenie. Widzimy, że pierwszy router się podniósł i zmienił się od razu przy nim status. Możemy sobie rozszerzyć też konsolę, jak w innych terminalach, klikając na auto. Skonfigurujmy sobie adresy IP na interfejsach. Zdefiniujemy najpierw hostname.
Dodajemy adresy na jednym, podnosimy interfejs i dodajemy na drugim. Robimy ping, widzimy, że wszystko działa. CDP też pokazuje sąsiada. Wróćmy teraz do konsoli. Jest ona dostępna przez przeglądarkę, ale również przez shella. Jeżeli zalogujemy się do CML-a za pomocą SSH na konto admin, to zobaczymy specjalną konsolę. Możemy wyświetlić w niej listę urządzeń poleceniem list. A następnie możemy podłączyć się z konsolą wybranego urządzenia poleceniem open, wskazując na Lab ID, Node ID i linię 0, czyli konsolę. Jak widać, konsola ta jest replikowana z tym, co jest w GUI. Jeżeli teraz chcemy automatycznie łączyć się z urządzeniami za pomocą PuTTY, to możemy połączyć się z naszym CML-em za pomocą właśnie tego terminala, ale w zakładce SSH Remote Command możemy dodać właśnie to polecenie Open. Łączymy się, logujemy i mamy konsolę. Jak widać, wszystkie te konsole są współdzielone. Na koniec podłączenie do sieci zewnętrznej. Służy do tego komponent External Connector. Przenosimy go i łączymy z wybranym interfejsem routera. W zakładce Edit Config możemy wybrać tryb NAT lub Bridged. Ponieważ chcemy się dostawać do urządzenia z zewnątrz, to wybieramy Bridged i uruchamiamy węzeł jak każdy inny. Skonfigurujmy teraz interfejs na routerze, aby korzystał z DHCP. Widzimy, że adres został przydzielony. I teraz możemy robić SSH bezpośrednio na to urządzenie. Jak widzisz, obsługa CML-a jest trywialnie prosta. Będę go używał w kolejnych filmach do tworzenia różnych scenariuszy pod automatyzację, więc będzie to też okazja zapoznać się z bardziej zaawansowanymi funkcjami tego emulatora. Testowanie konfiguracji przed uruchomieniem jej w produkcji to temat rzeka i będziemy do niego często wracali. I takie systemy właśnie jak CML są w tym bardzo przydatne, ale nie jest to jedyny system, którego będziemy używali do testowania. O kolejnych opowiem w następnych odcinkach, więc koniecznie zasubskrybuj kanał. Podziel się też informacją w komentarzu, jakich środowisk i jakich systemów do testowania używasz Ty i dlaczego. Z mojej strony na razie to wszystko. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.